Teraz pogadamy o cenach. 105 tysięcy euro za coś, co pokażę. To jest jako dobra cena. No jeszcze może by coś tam uhandlował. Ale za mieszkanie, które ma 148 metrów, okna PCV, Republika Argentyna, widok na góry, z meblami w idealnym stanie i do kupienia tak jak to widzimy, nie? Super cena na dzisiejsze warunki przy takim głównym miejscu.
Oh, and the other video on YouTube.
Sypialnia. Jedna podwójna. Tu maluśka.
And also the owner hasn't completed, so I would worry a little bit.
Dwie łazienki. Druga.
Consent.
Potężna kuchnia z galerią. W idealnym stanie. No i ta część domu nie jest zewnętrzna. To jest minus. Ale jeszcze kolejne dwie sypialnie podwójne. Jedna. Druga. Jest to mieszkanie idealne na inwestycje, bo można tutaj włożyć 7 osób, to spokojnie. Ósme piętro, winda, super lokalizacja. Jak ktoś zna Gandię, to mogę powiedzieć, że naprzeciwko Pascual Martin, sklepu agedowskiego. Także czekam na zapytania, oferty pedro68@tlen.pl.